Zarówno prawo polskie, jak i europejskie przewiduje zasadę jawności informacji publicznej, w tym informacji o środowisku i jego ochronie. Prawo do informacji o stanie i ochronie środowiska wynika z Konstytucji Rzeczypospolitej oraz przepisów odrębnych, w tym przede wszystkim ustawy o udostępnianiu informacji o środowisku i jego ochronie, udziale społeczeństwa w ochronie środowiska oraz ocenach oddziaływania na środowisko. Kto może ubiegać się o dostęp do informacji o środowisku? Prawo do informacji o środowisku i jego ochronie przysługuje każdemu, niezależnie od obywatelstwa, miejsca zamieszkania lub wieku. Co to jest informacja o środowisku? Informacja o środowisku i jego ochronie to wszelkiego rodzaju informacja dotycząca między innymi stanu elementów środowiska, takich jak powietrze, woda, powierzchnia ziemi, kopaliny, klimat, krajobraz i obszary naturalne. Informacja o środowisku to także informacja o środkach administracyjnych, politykach, planach, programach działań wpływających lub mogących wpłynąć na wymienione elementy środowiska. Informacja o środowisku i jego ochronie dotyczy również działalności podmiotów prywatnych, niezależnie od tego, czy wykonują zadania publiczne lub dysponują majątkiem publicznym. Jak można uzyskać informację o środowisku? Korzystając z portali i baz danych, takich jak Biuletyn Informacji Publicznej, baza danych ocen oddziaływania na środowisko, czy też system informacji o środowisku. Jednym z nich jest baza azbestowa, prowadzona przez ministerstwo, która stanowi jedno z narzędzi realizacji programu oczyszczania kraju z azbestu. Dane bazy azbestowej pochodzą od właścicieli i użytkowników nieruchomości. Zwracając się do urzędu lub jednostki gromadzącej dane, która może udostępnić informacje poprzez wgląd do danego dokumentu w siedzibie urzędu, umożliwienie sporządzenia kopii w siedzibie urzędu, przesłanie kopii dokumentów lub informacji w formie papierowej lub w formie elektronicznej poprzez pocztę elektroniczną.